Witam w moim Qbrick Studio. Dzisiaj na tapetę idzie organizer 2XL, bo tak naprawdę po występie w moim Qbrick Studio dostałem od chłopaków 2XL. Tu jest ta wersja nowa z moletami, więc ja też tak naprawdę do tego będę chciał wykorzystać coś, bo cały czas, tak jak już pokazywałem wcześniej, będziemy to kustomizować. Wykorzystam te molety, które gdzieś tam na aukcjach zdobyłem. Gdzieś to pójdzie w takiej opcji przeze mnie do przebudowy i wykorzystania. Natomiast tak naprawdę 2XL ma inne zastosowanie, a także zaopatrzyłem się jeszcze w 2XL w innej opcji i tak pomiędzy tymi dwoma pudłami będę chciał coś pozmieniać. 2XL czerwona. Mam to w opcji z kubełeczkami, z tymi dużymi, są z przegródkami. Ja to za chwilę Wam pokażę, do czego ja sobie to użyję. Tak naprawdę na żywo otworzymy kolejne pudło z kolejnej dostawy. To było stąd, to żeśmy mieli Target spółka ZOO. I otworzymy sobie, zobaczymy tą dostawę. Opakowanie z folii, kartoniku. Mam nadzieję, że w tej skrzynce się nic nie stało. Nie widać tu jakichś uszkodzeń po opakowaniu. Tak to spakowali. I jeszcze jeden karton. Zrobimy sobie troszeczkę porządku. Jest całe, nic nie ma uszkodzone. To odcinamy delikatnie. Akurat wyszło na dobre. Pudło 2XL, tu już jest ta nowa wersja z opisem, z logiem Qbricka, z przygotowaniem miejscem na molety. Czarna wersja, bo to mnie właśnie interesowała ta czarna wersja. Była dosyć ciekawa cena na to, więc jeszcze sobie to przygotowałem Oczywiście nie widzę, żeby tu jakieś uszkodzenie było. Jest w porządku, jest uchwyt. Dobra. To wziąłem w tej opcji 2XL, ale interesowały mnie przede wszystkim wkłady piankowe, bo ta skrzynia także występuje w tym wkładzie piankowym. Pozwolimy sobie tu zobaczyć, ile tych pianek tu tak naprawdę rzeczywiście jest. Pianka dwójeczka, druga pianka dwójka. Tak łatwo nie jest to wydobyć z tego opakowania. Musimy się czymś innym posiłkować. Musimy się posiłkować jeszcze jednym. Pianka 3. I jeszcze jedna pianka na 3. Pudło fajne, pudło duże, 2XL, rzeczywiście taka sama. Ona ma gdzieś 50, tam już sobie to zmierzymy dokładnie, 51 na 31,3 i na wysokości mamy te 12,5, 12,5. Troszeczkę będę chciał polawijować tak naprawdę między tymi pudłami, bo z tego czerwonego 2XL ja wykorzystam pudełeczko. To przerzucę sobie do czarnego. Tu już sobie też wcześniej przygotowałem, bo to będzie takie moje pudło na plastiki. To, co tu wrzucę, to przede wszystkim wszelkie ślimaki do elewacji, czyli tego typu rodzaju ślimaczki, które mam do montażu w elewacji. Tu pójdą wszystkie uchwyty na kable. Tego mamy jeszcze trochę za dużo. I tu pójdą uchwyty pod hydraulikę. I to zrobię takie pudło, bo tak naprawdę ta 2XL, żeby ją ładować w metalowe elementy, wydaje mi się to za ciężkie. Więc u mnie będzie to takie pudło na elementy plastikowe, montażowe, czyli elektryczne, hydrauliczne i elewacyjne tematy. Po to, żeby to pudło tak naprawdę nie było zbyt ciężkie, bo w tej kubaturze no, idzie do tego doładować dosyć dużo. Uchwyt tu nam się tak dopiero mocno musi przestawić i da się to nieść, da się to udźwignąć. Natomiast czerwona 2XL u mnie ją przebuduję jeszcze inaczej.
Będę chciał wykorzystać te pianki. Tylko jeszcze nie wiem, czy zostawię to w opcji z jednym pudełkiem, czy pójdzie to w zupełności pod same pianki i pójdzie to na tego typu narzędzie tu, czy zostawię i schowam to w jakiejś tam opcji takiej. Będę nad tym jeszcze myślał, zrobię z tego jakieś tam pewnie fotki, przebitki, jak już się zastanowię nad tym, jakoś to dostosuję i w takim układzie to pójdzie zbudowane. 2XL. Ja nie dyskwalifikuję koloru w żaden sposób czerwonego. Dla mnie obie te opcje są fajne. Mocniejsze, czyli czerwone, tak naprawdę czarne te standardowe. Tu bez molet, tu z moletami. Można go stosować tu pod siebie, można to przygotować. Myślę, że dwa dosyć fajne, ciekawe pudła w zastosowaniu dla każdego w takich opcjach. Da się to skonfigurować pod siebie, to co kto potrzebuje. Ta większa kubatura 2XL rzeczywiście daje więcej troszeczkę przestrzeni, daje znowu kolejne możliwości na kolejne elementy zastosowania, zorganizowania sobie. No i po to to służy. Po to to jest właśnie, żeby te 2XL też wielkość ma znaczenie i tu w tym wypadku się to przydaje. Do systemu One jest to kolejny element, kolejny klocek, kolejny puzzle, kolejne uzupełnienie. Do zobaczenia w następnym odcinku.